W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, na co czekałem naprawdę długo, ponieważ jesteśmy sobie znowu w Brawl Stars, ale zobaczcie, co jest w moim lewym dolnym rogu. Mamy do odebrania sześćdziesiąt dziewięć nagród z najlepszego karnetu dostępnego w Brawl Stars. Więc widzowie, jeśli mamy kupić karnet na nowy sezon, zostawcie teraz wszyscy łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu karnet i wtedy będę wiedział, że po prostu chcecie, żebym taki karnet oczywiście odtworzył. Ale patrzcie również to, ponieważ mam zaraz tysiąc czterysta pucharków, co mi da to mniej więcej tyle, że będę mógł otworzyć sobie Star Dropa i mogę również otworzyć niedługo Star Dropa za wygrane. Zrobiłem naprawdę bardzo wiele misji, ale musimy sobie odebrać wszystkie rzeczy darmowe, bo to są oczywiście najbardziej wartościowe em, rzeczy w, codziennie w Brawl Stars, czyli odbierać po prostu darmowe itemki w ogóle. Dobra, zobaczcie, jakie mamy fajne już powoli rzeczy na naszym Brawl Starsie. I wiecie co, mam do was jedno pytanie, ponieważ w ostatnim z odcinków dropłem hiperdoładowanie do jakiejś postaci, ale nie mam bladego pojęcia do której. I powiedzcie mi, jak ja mam w ogóle zobaczyć, jak mam, gdzie mam hiperdoładowanie, na ile ono jest i co ono w ogóle robi. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja wybiorę sobie jakąś postać, którą sobie dzisiaj zagramy. W sumie wiecie co, ostatnio pograłem sobie trochę właśnie takim tutaj, o, fajnym ziomeczkiem. To jest bodajże, czekajcie, czy to jest Jack? Czy dobrze pamiętam, że to jest Jack? Nie, to jest Poco, o co ja gadam. Ale gadałem sobie, grałem sobie również też innymi postaciami. Może nie dużo, ale troszeczkę starałem się również grać na innych postaciach. I wiecie co, myślę, że zagramy sobie przede wszystkim na samym początku jakąś gierkę. Zobaczcie, że mamy jakieś nowe e, wydarzenia. Nie wiem, czy to jest... O, zobaczcie, plus rekina? Co to jest w ogóle za wydarzenie? E, odpalimy sobie i zagramy sobie jedną gierkę, żeby nabić pucharki i żeby oczywiście otworzyć sobie pierwszego Star Dropa, a potem odbieramy nagrody za karnet, który oczywiście zebrałem. O, co to jest? Oni mają jakieś goldy chyba. Oni są dobrzy, poczekajcie, ja nie umiem w to grać. Patrzcie, czekajcie, co to jest? Nie grałem jeszcze w ogóle w ten tryb. Ale patrzcie, że oni mnie jeszcze tutaj próbują bić. O nie, oni mają duży zasięg. To co? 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 Jak to się stało, że tak szybko mnie pokonał? Przecież ja... O nie, i patrzcie, to już tracimy bramkę. O nie, dobra, jestem mega słaby w to, dobra, ale pamiętajcie, pierwsza gierka zawsze jest rozgrzewkowa, więc bierzemy sobie to i... Naprawdę. No niestety nie udało nam się wygrać tamtej gierki i brakuje nam nadal siedem pucharków, żeby zdobyć. Dlatego weźcie, wiecie co, weźmiemy sobie oczywiście jakieś może starcie i weźmiemy sobie innego zadymiarza, bo ten jak widać był bardzo pechowy. Weźmiemy sobie innego zadymiarza, którym sobie ostatnio troszeczkę pograłem. Kogo byśmy wybrali? Kogo byśmy wybrali? Mam w ogóle nowego zadymiarza Bull. Jeszcze nie, nie grałem, mam również Edgara, którego nie za bardzo szczerze lubię, ale też mam na przykład taką postać jak o Coletę, e, no nie wiem jak to się nazywa, ale mam też oczywiście mojego Karla.
I mam e, B. Wiecie co, zagrajmy sobie może jakąś postacią, którą mam już troszeczkę, chociaż mały level i, i żebyśmy sobie coś nią może pograli, więc pogramy sobie może Jackie. Zobaczymy, wejdziemy sobie na Jackie i zagramy sobie starcie solo. Myślę, że zrobimy sobie coś na niej fajnego. E, Musimy oczywiście wbić te pucharki, żeby mieć nowego Star Dropa i potem odbierzemy wszystkie nagrody. Jestem bardzo ciekaw, co jest w ogóle w tych nagrodach, bo jak mówiłem, jest ich prawie siedemdziesiąt, mamy dokładnie sześćdziesiąt dziewięć takich nagród w Brawl Stars, więc myślę, że naprawdę spoko, ale o nie, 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 proszę mi nic nie robić, proszę mi nic nie robić. O nie, jeszcze zmarnowałem mojego skilla, no nie, no to jest tragedia. I ja nie mam teraz w ogóle życia, patrzcie to, patrzcie to, nie, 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 no i padłem. Jestem najgorszy w Brawl Stars. O kurczę, zobaczcie w ogóle jaka jest teraz ładna mapka na starciu, gdzie wszystko w środku tak naprawdę jest, więc ten środek jest bardzo, bardzo ważny, bo musimy do niego pójść tylko i wyłącznie po to, żeby zacząć niszczyć nasze skrzyneczki. I patrzcie to, bierzemy skrzyneczki, bierzemy, o nie, o nie, nie, dostałem, dostałem, mam bardzo mało życia, muszę uciekać, żeby mi nikt nic nie zrobił. Ja się to może zregeneruję, tylko żeby mi nikt nie zobaczył. I dobra, patrzcie, patrzcie to, idę do bula, pu, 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 dobra, nie widział mnie, nie widział mnie, zebrałem jego tutaj Power Cubesa, ale czy ktoś tu jeszcze będzie? Wiecie co, ja może będę sobie trzymał tylko atak, żeby w razie co tutaj móc sobie zaatakować, ha, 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 ha. Patrzcie to, pu, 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 pokonałem tego ziomeczka i teraz, ej, patrzcie ile Power Cubesów, muszę je zebrać, żeby być po prostu silniejszy. Em, Nie wiem do końca też, co robi mój, mój skill, wiem, że on chyba przyciąga, czy po prostu powoduje, że oni nie mogą na przykład, co to jest? Patrzcie, duchy w ogóle tutaj są, ale śmiesznie. O nie, mamy wielkie starcie, dobra, na wielkim starciu to musimy się akurat postarać, żeby wygrać to wielkie starcie i żeby mieć jakieś fajne tutaj rzeczy. Tylko patrzcie to, to ja wezmę sobie może jeszcze Power Cubesy, bo Power Cubesy mi się oczywiście przydadzą, ale gdzie jest ten ziomeczek? Halo, halo, proszę mi się to pokazać. Ty jesteś tutaj, ośmiobitowcu, i patrzcie teraz to, pu, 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 trzy hity jego oczywiście nie ma, także mamy tutaj wygraną i mamy naszego Star Dropika. Patrzcie teraz to, patrzcie to, dostałem w ogóle expa, więc prawdopodobnie dostanę jeszcze nawet level w naszym karnecie i dostanę, tak, dostanę kolejnego siedemdziesiąt, dostałem siedemdziesiątą nagrodę w naszym karnecie, więc naprawdę super. Otworzymy sobie nagrodę za tysiąc czterysta oczywiście pucharków, uwaga, rzadki, rzadki, bardzo rzadki, aj, ba, epicki, dobra, mamy epicki, epicki naprawdę spoko, dwieście monet, mogło być oczywiście lepiej, ale nie było naprawdę e, źle. I wiecie co, ja sobie może dobiję jeszcze tego jednego Star Dropa, bo jestem bardzo ciekawy, co mi dropnie z właśnie tego następnego Star Dropa, którego zdobędę poprzez grę, a wyglądacie odcinek koniecznie do końca, żeby zobaczyć cały karnet tak naprawdę w Brawl Stars, ten najdroższy. Jestem bardzo ciekawy, jakie tam rzeczy są, bo do końca, do końca jeszcze tak nie patrzyłem, a mi się zdaje, że one są, będą naprawdę w porządku. Dobra, wiecie co, ja może poatakuję, żeby zgarnąć Power Cubesy, żeby zgarnąć Power Cubesy. O nie, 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 ono, co, trzeba zabrać moje Power Cubesy, są moje Power Cubesy. O nie, dobra, muszę uciekać, bo ja mam bardzo mało życia, muszę się troszeczkę zregenerować. O, udało mi się, udało mi się, udało mi się! O nie, dobra, pyk, pyk, pyk. Nie mam niestety energii, nie mam niestety energii. Boję się, że on mi coś zrobi. O, patrzcie to!
Nie, dobra, całe szczęście, mam sześćset H P tylko, mam tylko sześćset H P. Zobaczcie, to na dole są jakieś przeciwnicy, muszę go zaatakować. Pu, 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 i ciebie nie ma. Oj, nie, i użyłem jeszcze przypadkowo mojego skilla, no nie, no dobra, ale wiecie co, e, mam w takim razie osiem power cubesów, jest ich naprawdę bardzo dużo, więc uda mi się, wydaje mi się, że tu wygrać, tylko muszę zlokalizować, gdzie jest ostatni ziomeczek, żeby po prostu, wiecie, zrobić pał, pał, pał. Gdzie tu jesteście, gdzie wy jesteście? Nie mogę go nigdzie znaleźć. O, jesteś tutaj, Nita, to prawdopodobnie jesteś ty, tak mi się wydaje, ale no niestety Nita, przepraszam, ale <laughs> przegrywasz, bo ja oczywiście musiałem to wygrać. Dobra, mamy dziesięć oczywiście pucharków, kolejne puchareczki lecą, wbijam siódmą klasę na mojej postaci, dostałem znowu, znowu oczywiście kolejnego expa, więc naprawdę fajnie i mamy kolejnego star dropa. Rzadki, rzadki, rzadki i on niestety rzadki, więc nie wiem, czy było warto, ale teraz jest to, na co wszyscy czekali, czyli zobaczcie, siedemdziesiąt nagród od mojego karnetu. Mamy najlepszy możliwy karnet, więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, że chcecie karnet, to kupimy karnet w nowym sezonie, bo on się kończy już za jeden dzień, czyli wy jak to oglądacie, to kończy się jutro. Więc naprawdę, naprawdę, naprawdę super. Dobra, odbieram oczywiście pierwszą nagrodę, to była jakaś odznaka. Odbiorę sobie również Star Dropa, który był w darmowym chyba karnecie, tak mi się wydaje. Więc bierzemy oczywiście bardzo rzadki, sto monet, mogło być lepsze. I jakieś gemiki. Gemiki, oczywiście klejnoty. Wykorzystamy pewnie, żeby kupić sobie w przyszłości jakiegoś skina. Ej, dostałem kolejne gemiki! To były nawet dwa razy gemiki. Dobra, sto błyskotek. No okej, niech będzie sto błyskotek. I otwieramy sobie Star Dropika, bardzo rzadki. Mam nadzieję, że trafimy w ogóle jakiegoś legendarnego, ale niestety bardzo rzadki Star Drop. No mogło być naprawdę lepiej. Ale patrzcie, mamy po tysiąc monet. Mamy dwa tysiące monet. Mamy spray i mamy Star Dropa. Spray za bardzo nie używam, tak naprawdę nie używam ich w ogóle, więc dla mnie to jest mega, mega słabizna. Weźmiemy sobie oczywiście Star Dropika. Pyk, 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 Star Dropik, Star Dropik i Star Dropik. Zapraszamy, to dla mnie. O, podwajacz expa, bardzo mi się to podoba, ale patrzcie, że tutaj mamy już, o, lub, no, okej, mamy jakiegoś, jakąś postać. Bierzemy sobie oczywiście sto tutaj, o, żeby odblokować sobie Dynamike'a. Dynamike jest fajny, pisaliście, że lubicie Dynamike'a, więc naprawdę fajnie. Dajcie w ogóle znać, jaka jest wasza ulubiona postać. Bardzo lubię czytać w ogóle od was porady, więc super, że komentujecie i w ogóle mamy rzadki. Bardzo, dobra, jest szansa, że będzie jakiś mityczny albo epicki. Mamy epicki, będzie mityczny, mity... No niestety mamy zwykły epicki, no nie, no jak mogło być? Ej, ale postać! O nie, to tylko skin do Bu. Fajny skin swoją drogą, ale Bu tak naprawdę za bardzo ja nie gram, więc dla mnie ten skin jest taki, no dosyć, dosyć słabą nagrodą, tak mi się wydaje. Ale zobaczcie, mamy tutaj na przykład tysiąc mocy do ładowania do dowolnego zadymiarza. Mamy już osiem tysięcy tych punktów, siedem, siedem i pół tysiąca, więc no do końca nie wiem, czy to mi to coś daje za wiele. No jest to słabiacko. I słuchajcie, odblokuj dowolnego zadymiarza Do epickiego poziomu albo Star Drop. Zbiorę sobie Star Dropika, epi, rzadki, rzadki, bardzo rzadki, no i bardzo rzadki, mógłby być ten epicki chociaż, ale no sto monet, no dobra, sto monet. I teraz odblokujemy sobie jakiegoś zadymiarza. I jaki zadymiarz może być tutaj fajny? Patrzcie, co tutaj są za zadymiarze. Kogo ja bym mógł tutaj odblokować? Naprawdę nie mam pojęcia, bo aż tak za bardzo się nie znam, ale zobaczcie. Ej! Jest Lola, a ja mam nick Lolo, to może weźmiemy Lolę. Oj, to by było bardzo ciekawe, wiecie co? O nie, mogę sobie nawet odebrać tych tańszych, albo wziąć tysiąc po prostu kredytów. A, wiecie co, dobra, coś może tutaj znajdę, tylko co to są za, ym, za jakieś postacie? Dajcie w ogóle znać, kogo wy byście odblokowali. Ja za bardzo jeszcze nie wiem. Mamy Bibiego, czyli pewnie Bibi to byłby ulubiona postać Lola, znaczy Bola, a ja mam oczywiście... Um, oczywiście mam tutaj do odblokowania jakąś fajną postać. E, wiecie co, nie wiem, kogo mogę wziąć. Myślę, że mogę wziąć sama, chociaż nie wiem, czy sam będzie fajną postacią, ale mogę Mandy, może Lolę. Dobra, wiecie co, mi się wydaje, że wezmę sobie tą Lolę. Skoro, je, skoro zobaczcie, Lola, o, patrzcie, ona jest na daleko. Dobra, no to oczywiście biorę ją za darmo i mamy nową postać, mamy nowego zadymiarza. Nie wiem, czy ona jest jakaś mega super, ma podobną nazwę do mnie, bo jestem Lolo, a to jest Lola, więc myślę, że na pewno, na pewno fajnie weźmiemy sobie oczywiście Lolę. E, bierzemy, o, tak, odbieramy sobie po stu wersy, żeby odblokować sobie naszego Dynamajka. Bierzemy sobie stu błyskotek, błyskotki są bardzo fajne, bierzemy sobie oczywiście rzadki. Epi... Okej, dobra, tu jest szansa na legendarny, jest szansa na legendarny, no już nie ma szans, nawet nie ma mitycznego. Mamy, o, jeszcze jakiś spray, no najgorsze, co mi mogło się w ogóle wydarzyć, no to jest niesamowite. O, ale o, fajna, fajna, to jest akurat fajne, to jest akurat mi się podoba, to mi się akurat podoba. Mm, otwieram, oj, poczekajcie, mogę kolejne gemiki otworzyć, czekajcie, czy ja tu coś przegapiłem? Niczego nie przegapiłem. Dobra, otwieramy Star Dropika, bardzo rzadki, epicki, epicki, mityczny, w końcu, w końcu coś lepszego, w końcu mityczny. I dostałem gadżet dla Koletki, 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 jakoś tak to się nazywa. Więc dostałem gadżecik, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Dobra, tysiąc monetek, bierzemy kolejne tysiąc monetek, już mamy dużo monetek, więc naprawdę, naprawdę super. sto błyskotek, wykorzystamy to na pewno na jakiegoś skina. Dobra, kolejny Star Drop, więc rzadki, rzadki, rzadki i no oczywiście, dobra, no nic nie było, no bardzo rzadki, no bo to, to jest w ogóle bardzo rzadki. Ja chcę legendarny, ja chcę legendarny i żaden inny i mamy Dynamajko! Super, patrzcie, odblokowałem Dynamajka. Mm, wiecie co, ostatnio jak grałem w ogóle z widzem, to mówi, ej, co jest? Zacznij blokować. <gasps> Wybierz zadymiarza, którego mogę odebrać. Okej, dobra, wiecie co? Ems, Frank czy Stu? Eee, wezmę sobie może Ems, wezmę sobie może Ems, patrzcie. Mhm.
Mhm, aha, ja muszę, okej, żeby go, żeby stworzyć. Dobra, wybieram sobie Ems. E, mogę to chyba potem zmienić, więc na pewno sobie będę mógł to zmienić, jeśli napiszecie, żebym to zrobił. E, to na pewno to zrobię. Dobra, patrz, monety! Więcej monet! O, i mamy tu błyskotki, mamy tu kolejnego Stardropa, więc rzadki, rzadki. Ej, epicki. E, epicki, e, epicki. Mógł być już ten mityczny chociaż. To byłoby na pewno lepiej. Bierzemy sobie po stu tych tutaj i zapomniałem, jak to się nazywa. Wypadło mi z głowy, jak to się nazywa. Wy pewnie wiecie, jak to się nazywa i pewnie się teraz śmiejecie. Haha, lolo, nie wiesz, jak to się nazywa. No bo nie wiem, no zapomniałem po prostu. Dobra, już ja po prostu Stardropy skipuję, no bo jak widzicie, nic mi kompletnie z nich nie wypada. Są mega, mega słabe. Mega, mega słabe. Ale mamy oczywiście klejnotki. Klejnotki się przydadzą. Mamy już sto, prawie sto sześćdziesiąt klejnotów. Może coś się uda za to niedługo kupić. Może na coś sobie faktycznie zbieramy. Patrz, bardzo rzadki, bardzo rzadki, bardzo rzadki. Więc na pewno fajnie, podoba mi się to. Weźmiemy sobie tutaj oczywiście monetki, które do, do otrzymujemy. Weźmiemy sobie jakieś tutaj e, emotkę czy spray, coś takiego to jest i otwieramy, ale niestety Stardrop rzadki. No niestety Stardrop mi fajny nie dropnął. Klejnoty, klejnoty, dajcie mi więcej klejnotów. O, mamy błyskotki, błyskotki super. I kolejny Stardrop, dobra, patrzcie to, teraz będzie legendarny, teraz będzie legendarny. E, mówiłem, mówiłem, o, mityczny, mówiłem, ale kurczę, było tak blisko, już myślałem, że będzie legendarny, ale postać, nie postać? Nowy zadymiarz Griff? Miss Controli, ale epicki zadymiarz? Okej, cieszę się, zawsze fajnie dostać zadymiarza. Myślę, że naprawdę super, chociaż nie wiem, czy będę, będę nim grał. Myślę, że na pewno sobie troszkę pogram, żeby w ogóle przetestować, co on robi. Nowa ikona gracza, podoba mi się ta ikonka, może sobie nawet ją ustawię. Ale dobra, Stardrop, nic nie było z tego Stardropa, więc no, trochę słabiacko, e, trochę słabiacko, bierzemy sobie oczywiście kolej. Ej, patrzcie, przebranie karnetu plus! Dostałem skina jakiegoś, ja nawet nie wiedziałem. E, Shelly, ale super, ej dobra, dostałem jakieś przebranie dla Shelly. Nawet o tym nie wiedziałem. Dobra, weźmiemy sobie Stardropika, Stardrop rzadki, rzadki, rzadki. No dobra, nic niestety nie było. Bierzemy sobie monetki. Ej, znowu dostałem coś! Tylko to jest jakieś przebranie kolejne. Ej, patrzcie to! Pomarańczowa tancerka Shelly! I dostałem znowu kolejną Shelly, super! Dobra, tysiąc monetek i zbieramy teraz sto, sto, sto i patrzcie teraz to. Mam tutaj chyba, to jest kolejny skin, tak mi się wydaje. Tak, mamy tą kolejną Shelly, mamy bardzo dużo tych Shelly. Mamy też legendarnego Stardropa i mamy w ogóle tytuł jakiś dostałem, wieczna. Ten tytuł może być wyświetlany na twojej karcie bitewnej, super! I legendarny Stardrop, tam, tam, tam. Proszę jakiś zadymiarz, proszę jakiś zadymiarz, jakiś zadymiarz! Jest, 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 jest!
A, przebranie jednorożec Barley, no nie, nie chciałem skina. O nie, no trudno, no i niestety, dobra. Mamy losowe trzy star dropy, więc to jeszcze musimy przetestować, ale zobaczcie, że dostajemy jakieś rzadkie, więc, więc naprawdę kiepsko, mogło być, mogło być lepiej. No nie, znowu rzadki. Czemu dostałem rzadki? Dostałem <laughs> trzy razy rzadki star drop. Naprawdę mi się teraz nie poszczęściło, ale zobaczcie, że tak naprawdę odebraliśmy cały możliwy karnet. I, i poszło to na to naprawdę bardzo dużo czasu, więc dajcie łapkę w górę.